Pieśni żydowskie, scenki z wesela żydowskiego oraz tańce chasydzkie to wszystko można było usłyszeć i zobaczyć podczas widowiska muzyczno-tanecznego Białystok Mój Dom, które odbyło się w gdańskim kościele Świętego Jana. Publiczność w skupieniu zapoznawała się z elementami oryginalnej i bogatej kultury, która przez ponad 1000 lat rozwijała się także na ziemiach polskich.
Przepięknie, przepięknie, no wspaniały i taki wzruszający koncert.
In Wald und Stuttengarten gelost mein Jugendarten, wo ob gehat die Wort gehat, die alles.
Koncert poświęcony był pamięci gdańskiego publicysty Efraima Kislera w piątą rocznicę jego śmierci.
Chciał tą kulturę swoją, że tak powiem, utrwalić. No nie zawsze się to udawało, ale już jak później była taka odwilż w Polsce, no to już mógł, że tak powiem, ujawnić się, że może.
Efraim Kisler był także mentorem młodych artystów.
Był strażnikiem kultury jidysz, publicystą, pisał na ten temat bardzo, bardzo dużo i był człowiekiem bardzo uczciwym w stosunku do wszystkich. Nie było w jego osobie jakichś antagonizmów, nie jakichś takich niechęci do drugiego człowieka, nawet jeżeli ten człowiek miał inne poglądy. Lubiał z ludźmi rozmawiać i pokojowo zawsze każdą konfliktową sytuację rozwiązywał.
Kultura żydowska od wieków współistniała z kulturą polską i przed II wojną światową była Polakom dobrze znana. Koncerty kapel żydowskich odbywały się na dworach polskich władców i magnatów. W okresie międzywojennym przedstawiciele polskiej inteligencji licznie uczęszczali na spektakle teatrów żydowskich, brali udział w nabożeństwach i uroczystościach ślubnych w synagogach. Artyści i uczeni żydowskiego pochodzenia jak Julian Tuwim, Juliusz Kleiner czy Artur Rubinstein mieli również ogromny wkład w rozwój kultury polskiej. Podczas koncertu Białystok Mój Dom publiczność wysłuchała pieśni inspirowanych dawnym folklorem żydowskim oraz obejrzała malownicze scenki ukazujące życie codzienne kresowego miasteczka. Nostalgia i zaduma przeplatały się w nich z żywiołową radością. Magiczna atmosfera widowiska zachwyciła widzów i pobudziła ich do refleksji.
Jestem oczarowana. Pan Dariusz robi takie postępy, bo wtedy, kiedy słyszałam wszystkie te pieśni, które tu wykonywał u siebie w domu, Wydawało mi się, że będzie miał trudności wtedy, kiedy zabrakło męża i sądziłam, że może zaprzestanie na tym poziomie, na jakim jest. No i jestem mile rozczarowana, że tak cudownie to prowadzi i tak upiększa i wzbogaca ten język, który jest dla nas obcym językiem.
Artyści tańcem i śpiewem wyrazili uczucie bliskie każdemu człowiekowi, niezależnie od narodowości czy wyznania, tęsknotę za domem, miejscem bliskim sercu, własną małą ojczyzną. I tym właśnie najbardziej poruszyli wrażliwość odbiorców. Udowodnili, że powrót do korzeni nie musi polegać na tanim sentymentalizmie czy patosie, lecz na odwoływaniu się do spraw fundamentalnych, najprostszych. Wspomnienie tego urzekającego widowiska na długo pozostanie w pamięci widzów. Kultura Żydów polskich zasługuje na to, by ją upowszechniać i ocalić dla przyszłych pokoleń, o czym głęboko przekonany jest Skok Stefczyka jako główny sponsor koncertu.